Mam Red Ring of Death na palcu.
Co to jest?
To jest na Xbox.
A.
Jebali wasze. No.
Kurwa. No ale taki tak zrobiło.
Bo zjebali tam jest strategii to jest.
Czyli?
Zrobić chujnie.
Że najpotężniejszy, za nim jest e, łucznik i normalny e, ten, damager.
Zrobię ci chujnie, nie.
Ale go zjechał.
Teoretycznie to powinien mieć dwóch łuczników.
No wiem, gdzie szkoła.
Co to jest?
No kurwa! Wiesz, ile to kasy leci?
Mało.
Trzeba grać z głową w takie gry.
Bullshit. In G. Nie, suka. Jeszcze w niego tym walnął. Ty mądry jesteś.
Co? Przecież nie ospermi tego.
Skąd wiesz?
No nie jesteś taki głupi.
Ej, Kuba, ty sobie więcej waliłeś w życiu niż ja wczoraj.
Tak, tak. No ale nie więcej niż ty. Jak on chce rekord bić w ostatni dzień trzydzieści razy.
Jezu, to musi...
Na ostatni dzień się przeprowadzasz.
To musi co godzinę sobie trzepać.